Praktycznie dzisiaj po wprowadzeniu tych przepisów, bo one wchodzą od dwudziestego, jak dobrze pamiętam, od dwudziestego szóstego sierpnia, pracodawca może pracownika wzywać o każdej porze dnia do pracy. Może mu dzielić tą pracę w trakcie dnia na dwa odcinki, czyli on nie ma zupełnie życia prywatnego, nie ma życia rodzinnego. Te osoby, nie wiem jak, jak będzie wyglądała opieka nad dziećmi, kiedy pracodawca będzie żądał od pracownika, żeby on się pojawiał w różnych porach w zakładzie pracy i pracował nawet po dwanaście godzin dziennie. To jest niedopuszczalne, nie zgadzamy się na to i te protesty, jeżeli nie doprowadzą do zmiany tej sytuacji, dojdzie do strajków oczywiście.
Liczy pan na poparcie innych organizacji?
Już mamy zgłoszenia. Oczywiście ten, te protesty organizuje nie tylko Solidarność, bo organizuje z nami i O P Z Z i Forum, czyli trzy centrale, największe centrale związkowe, ale do tych protestów dołączają się inne grupy. Ja mam na przykład zgłoszenia opiekunów dzieci niepełnosprawnych. Te osoby są totalnie przez państwo pokrzywdzone, zabiera im się wszelkie możliwe jakby środki, no nie całe oczywiście, ale obniża im się po prostu możliwość jakby wspierania tych swoich dzieci niepełnosprawnych. I oni dzisiaj się zgłaszają do mnie, bo chcą z nami jechać i razem protestować. Tak samo inne grupy społeczne, czy rolnicy, czy również jeszcze zupełnie inne grupy społeczne również dzwonią do mnie i pytają, czy mogą się z nami zabrać. Oczywiście gotowi jesteśmy wszystkich zabrać, gwarantujemy przejazd, gwarantujemy powrót, po prostu zapraszamy wszystkich do udziału w tej akcji, żebyśmy wreszcie pokazali tej ekipie rządzącej, gdzie jest ich miejsce. A miejsce ich jest na śmietniku po prostu. Nie przejmują się społeczeństwem, więc jeżeli nie chcecie rozmawiać ze społeczeństwem, wypad. Nie ma waszych rządów tutaj w Polsce.
A czy na terenie Jeleniej Góry będą jakieś protesty?
Nie ukrywam, że różne przedsiębiorstwa, różne instytucje, które podlegają panu prezydentowi, ludzie w nich zatrudnieni, no zgłaszają nam swoje problemy i dylematy. Wiadomo, że jest duży problem z oświatą i to może być taki punkt bardzo zapalny we wrześniu, szczególnie tutaj również na terenie Jeleniej Góry, bo to nie tylko Jeleniej Góry, ale i w Polsce, jak słyszymy, ma się zwolnić, ma dojść do zwolnienia kilku tysięcy nauczycieli. Więc to jest bardzo poważne zagrożenie dla tego środowiska. Również mówi się o zmianie karty nauczyciela, więc w tym momencie może dojść do sytuacji również protestacyjnej na tym naszym terenie, ale dzisiaj jeszcze mi trudno o tym mówić.
Y, Czyli konkretnie jakie będą główne postulaty Solidarności?
Główne postulaty Solidarności to jest wycofanie się z ustaw o elastycznym czasie pracy, które zostały ostatnio wprowadzone, i podjęcie normalnego dialogu po prostu ze związkami zawodowymi na temat spraw pracowniczych i ustaw pracowniczych. Mówimy tutaj również znowu w dalszym ciągu o ustawie emerytalnej, mówimy o minimalnym wynagrodzeniu, bo to są też rzeczy, które zostały przez rząd, można powiedzieć, mocno odrzucone i nieprzyjmowane do wiadomości po prostu w trakcie negocjacji, które związki próbowały prowadzić, a rząd po prostu lekceważył te negocjacje.
A jaka jest szacowana liczba przybyłych na protest?
Zakładamy, że w tym momencie powinno być około stu tysięcy, może więcej, więc, więc to powinna być jedna z największych demonstracji w ostatnim dwudziestoleciu.